Szczęść Boże, ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica, Od Litery Do Wiary, Rzeczy Dobrze Pomyślane. Chciałbym podzielić się z Tobą pewnym marzeniem, pewnym planem, pewną wizją, yy, którą noszę od pewnego czasu w sercu, w głowie, yy, którą widzę jako bardzo potrzebną, ale zanim yy, przystąpię do realizacji tego wszystkiego, yy, chciałbym, żebyś się do tego odniósł, bo czasami można mieć wizje, które okażą się nie wizjami z nieba, nie od Pana Boga, tylko swoim jakimś widzimisię. I wtedy z taką wizją to tak jakby trafił kulą w płot. Ta wizja dotyczy stworzenia pustelni. A jeśli rzecz się powiedzie, to całej sieci pustelni po całym kraju rozrzuconych. Kiedy myślę o pustelni, to nie chodzi mi o jakieś życiowe powołanie, że ktoś na względnie długi czas staje się pustelnikiem, ale chodzi mi o sytuacje, w których zwykły, normalny człowiek, świecki, duchowny, mógłby na kilka godzin, na dobę, na weekend, na tydzień, na dwa tygodnie pojechać do takiej pustelni po to, żeby się oderwać od codzienności, po to, żeby trochę odpocząć, po to, żeby przemyśleć, przemodlić pewne rzeczy. Ja osobiście czuję taką potrzebę, takie pragnienie. Myślę, że to pragnienie też jest w sercach wielu. Ale takie pustelnie, takie miejsca odosobnienia istnieją w Polsce. Można pojechać do różnych klasztorów, domów rekolekcyjnych. Są też wprost miejsca zwane pustelniami, gdzie ma się do dyspozycji jakąś chatkę, jakiś domek. Można tam zamieszkać i przeżyć jakieś swoje rekolekcje w odosobnieniu. Więc na czym by polegała ta moja wizja, na czym polegałaby unikalność mojej oferty? Natchnieniem do tej wizji jest fragment Biblii. I podzielę się tym fragmentem. Jest to fragment, jedna z historii proroka Elizeusza. Znajdujemy ją w drugiej Księdze Królewskiej, w czwartym rozdziale, począwszy od wersetu ósmego. Posłuchajmy. Pewnego dnia Elizeusz przechodził przez Szunem. Była tam kobieta bogata, która zawsze nakłaniała go do spożycia posiłku. Ilekroć więc przechodził, udawał się tam, by spożyć posiłek. Powiedziała ona do swego męża: oto jestem przekonana, że świętym mężem Bożym jest ten, który ciągle do nas przychodzi. Przygotujmy mały pokój na górze, obmurowany, i wstawmy tam dla niego łóżko, stół, krzesło i lampę. Kiedy przyjdzie do nas, to tam się uda.
I rzeczywiście Elizeusz u tej kobiety miał takie swoje lokum. Co prawda nie była to pustelnia, choć było to miejsce oddzielone od domu, było to jakieś, jakieś piętro. Natomiast to, co mnie uderzyło i zafascynowało, to oczywiście są różne kryteria bogactwa i ubóstwa, inne współcześnie, inne w starożytności, ale mimo że była to kobieta bogata, to ten pokoik na górze był niezwykle ubogi. Przypomnę, było tam łóżko, stół, krzesło i lampa. W naszych pustelniach, nie chcę, żeby to było tak literalnie i fundamentalistycznie odtwarzane, byśmy musieli budować coś piętrowego i obmurowanego, ale chodzi o ideę takiego minimalizmu i takiego rzeczywistego ubóstwa. Więc wyobrażam sobie taką pustelnię jako miejsce bardzo odosobnione, najlepiej gdzieś w lesie, bez sąsiadów, bez jakichś przechodniów, bez y, uczęszczanych dróg. Y, Wyobrażam to sobie też w takim ubóstwie materialnym. Byłaby to pustelnia pozbawiona energii elektrycznej, wyposażeniem byłaby lampa naftowa, nie byłoby tam bieżącej wody, nie byłoby kanalizacji, tylko niewielki pokój, taki, że można było wstawić rzeczywiście łóżko, stół, krzesło i lampę. Myślę, że trzeba by pójść też na pewne kompromisy, bo należałoby się gdzieś umyć, choć przez setki, tysiące lat do mycia wystarczała miska na wodę, niekoniecznie musiała być to łazienka i w naszej pustelni łazienek nie będzie. Będzie jakaś toaleta obok, ubikacja, bo przy największych nawet medytacjach i postach jest to rzecz potrzebna, ale możemy to załatwić w taki właśnie sposób, z domkiem, przez domek z serduszkiem. Pewnie byłaby tam jakaś półka, szafka, choćby na wodę do toalety i wodę do picia. I myślę, że należałoby do takiej pustelni wstawić jeszcze jakiś piec opalany drewnem, z tego względu, by rozszerzyć czas użytkowania takiej pustelni, żeby to były nie tylko miesiące letnie, ale tak powiedzmy od wczesnej wiosny do, do późnej jesieni, że można było z takiej pustelni skorzystać.
Założeniem tej pustelni byłoby to, by odseparować się od wszelkich bodźców, czyli zasadą byłoby to, że nie korzystamy w tej pustelni z żadnych telefonów, oczywiście nie korzystamy z internetu, nie korzystamy z komputerów, ale też nie korzystamy z książek, bo nawet do pustelni można zawlec masę książek, które staną się dla nas bodźcami i zagłuszaczami nas, naszego sumienia, naszych myśli, naszego serca. Więc książki nie, media nie. Jedyną książką dozwoloną byłaby oczywiście Biblia. Jeśli tę, tą pustelnię zająłby ksiądz, no to oczywiście miałby sprzęty i księgi do odprawienia mszy świętej. Można też się zagłusić, zagłuszyć przygotowaniem posiłków. Jeżeli ktoś chce pościć, nawet ściśle, to proszę bardzo, ale jeżeli ktoś chciałby przygotować sobie posiłki, to byłyby to posiłki możliwie najprostsze. Byłby do dyspozycji pewnie jakiś palnik z butlą gazową, jeden, jakiś mały garneczek i, i to wszystko. Możemy sobie zagotować herbatę, możemy sobie podgrzać może jakiś posiłek, ugotować ryż i niech to wystarcza. Znowu przygotowaniem posiłków i celebracją posiłków też możemy zagłuszać swoje sumienie, swoje myśli i swoje serce. To mniej więcej tyle, co chciałem w tym momencie przekazać. To są moje jakieś intuicje, marzenia, pragnienia. Chcę w najbliższym czasie przystąpić do takiej próbnej realizacji, oczywiście na terenie naszej parafii. Miejsce już jest wstępnie upatrzone, ale chciałbym dowiedzieć się, co Ty sądzisz o tym projekcie, o tej myśli. Czy jest to coś, co wzbudziło Twoje zainteresowanie, co obudziło Twoje pragnienia? Podziel się proszę tym w komentarzach.